Ale Nawrocki może nie wejść w ogóle do drugiej tury, sądząc po najnowszym e, sondażu. Coraz bliżej słabą jednańcem być może otwiera elektora prawa i sprawiedliwości. Ta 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 ta. Bardzo nieduża różnica i Partia i ta w sondażu prezydenckim. Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media. Szanowni Państwo, my musimy wracać ciągle do tego samego tematu. Nie mamy pieniędzy, które nam się należą. Należą zgodnie z prawem, zgodnie z wyrokami sądu. No ale nie otrzymujemy tych pieniędzy. Wiadomo, dzisiaj w Polsce władza uznaje, że prawo jej nie obowiązuje. I w związku z tym muszę po raz kolejny zwrócić się z takim bardzo serdecznym apelem do zwolenników prawicy, do wszystkich ludzi, którzy uważają, że są ludźmi obozu patriotycznego w Polsce o wsparcie. O wsparcie dla Komitetu Wyborczego, Pana doktora Nawrockiego, bo w tej chwili kampania trwa. My jesteśmy z jej zadowoleni, no ale nie ma tutaj co ukrywać, że jednak brak pieniędzy, ta ogromna przewaga finansowa drugiej strony jest elementem, no, który nam przeszkadza, bardzo przeszkadza. Mogłoby być w tej chwili już znacznie lepiej, gdyby te pieniądze były. A te pieniądze wpływają, ale później tak jakby to troszkę ustaje. Więc ja bym bardzo, bardzo prosił o to, żeby pamiętać, to nie są wybory, które rozstrzygną kwestię personalną. To są wybory, które rozstrzygną sprawę przyszłości naszego kraju. I to przyszłości naszego kraju w pewnym szczególnym momencie historii Europy i więcej nawet historii całej kuli ziemskiej w historii politycznej, bardzo być może także historii w sferze ekonomicznej i w innych sferach, krótko mówiąc, warto i trzeba, trzeba naprawdę trzeba poprzeć Karola Nawrockiego. I o to z całego serca proszę. Nie jesteśmy w tej chwili w stanie zmienić tej opisanej już sytuacji bezprawia w naszym kraju, jest jeden sposób. Inicjatywa Obywatelska, a to jest naprawdę kandydat obywatelski, wspierany, mocno wspierany przez naszą formację, ale kandydat obywatelski. Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty TVM. Panie prezesie, czy wyobraża pan sobie taką sytuację, w której polscy żołnierze uczestniczą w misji pokojowej w Ukrainie? Bo proponował pan taką misję pokojową trzy lata temu. Czyli temu była zupełnie inna sytuacja. Dzisiaj mamy taki stan, w którym polskie społeczeństwo tego rodzaju operacji są pewnością nie zaakceptuje i to jest rozstrzygające. No, jeśli nie żyjemy dzisiaj w państwie demokratycznym, bo niestety demokracja w Polsce się cofa ze względu na łamanie prawa w sposób niezwykle brutalny, ze względu na próby rozprawy z opozycją przy pomocy dyspozycyjnych sądów, a jednak chcemy żyć w państwie demokratycznym i sądzimy, że ta demokracja do Polski bardzo szybko wróci. No i w związku z tym robienie tego rodzaju przedsięwzięć, realizacja tego rodzaju przedsięwzięć wbrew wyraźnej woli zdecydowanej większości społeczeństwa jest po prostu niemożliwe. To jest możliwe tylko w systemie niedemokratycznym. Nie pan sobie takiej sytuacji, Proszę Państwa, w tym momencie, ale sądzę, że ten moment będzie trwał długie lata, ja nie widzę takiej możliwości po prostu Polacy, polskie społeczeństwo, takiej wyprawy, a tutaj przecież. Słychać było o dywizji pancarnej, no to jest około 30 tysięcy żołnierzy. Mówię tutaj o dywizji na stopie wojennej, no ale tylko taka mogłaby tam funkcjonować, bo tylko taka jest pełna i w pełni gotowa do wykonywania swoich zadań. No to jest to po prostu rzecz, której nie możemy w żadnym wypadku nikomu obiecywać. Bardzo proszę, kolejna redakcja. Bardzo proszę, tutaj redakcja, ale. Bardzo proszę, pan redaktor. Tak? Dzień dobry, Radosław Jankiewicz, Republika. Chciałem spytać o tą dzisiejszą wizytę pana generała Kelloga, tego specjalnego wysłannika prezydenta Trumpa w... W kwestii Ukrainy w Warszawie. Generał Kolok spotka się tylko z prezydentem Andrzejem Dudą. Nie będzie spotkania z nikim z rządu Donalda Tuska. Pytanie o to spotkanie i o te kontakty między dzisiejszym rządem polskim z Donaldem Tuskiem na czele, a administracją Donalda Trumpa. Czy w ogóle one są, czy ich nie ma, tak jak pokazuje to? Panie redaktorze, czy one są, czy ich nie ma? No to. Należy o to zapytać albo Amerykanów, no albo najlepiej, panie jest polskim dziennikarzem do polskiego rządu. Ja nie potrafię odpowiedzieć. Ty gdzieś w sposób no, całkowicie poufny takich kontaktów nie ma. Chociaż nie przypuszczam, żeby tak było. Natomiast rozmowa z prezydentem ze względu na jego funkcję zwierzchnika sił zbrojnych. A także konieczność jego zgody, gdyby chodziło o tego rodzaju decyzje, o które byłem tutaj pytany, no jest całkowicie naturalna. No mam nadzieję, że prezydent zdaje sobie sprawę z nastrojów społecznych i wie, że takie rzeczy są dzisiaj niemożliwe. Ja tutaj wspominałem jeszcze jeden bardzo poważny argument. To znaczy, no my potrzebujemy tego wojska także po to, żeby bronić na razie przynajmniej no, w wojnie hybrydowej naszej granicy z Białorusią, no, jest to, oczywiście też to zagrożenie, jeżeli chodzi o obwód królewiecki i, i my dużych formacji wojskowych, i choćby z tego względu nie możemy wysyłać. Natomiast ja tutaj już mówię nie tylko o dużych, ale jakichkolwiek formacji wojskowych. No, po prostu jeżeli tutaj jeden z panów redaktorów pytał, o Moje propozycje sprzed trzech lat, to ja przypomnę, to była propozycja misji Pokojowej, oczywiście z udziałem także armii Amerykańskiej. Misji pokojowej, która miała wkroczyć na te tereny Ukrainy, gdzie nie toczyła się wojna, ale później rozwijać się nadal. I w ten sposób po pierwsze przekonywać Putina że jego nadzieja na podbój Ukrainy jest całkowicie bezpodstawna, że nie ma żadnej możliwości, a po drugie, w ówczesnej konkretnej sytuacji to by radykalnie poprawiło sytuację strategiczną wojsk ukraińskich, z tego względu, że zarówno grupa atakująca jeszcze wtedy Kijów, jak i ta grupa południowa znalazłyby się w tak zwanym dylemacie strategicznym i musiałaby część sił odwrócić w innym kierunku. To po prostu te natarcia by słabły. No a później dalszy marsz tych wojsk mógłby też zabezpieczać coraz większe tereny Ukrainy, czyli ta linia winica, żytomierz Przez to mnie przeze mnie, z mojej własnej głowy, czy z jakichś pomysłów, tego rodzaju propozycje jeszcze przed wybuchem wojny przecież były. No, ja w gruncie rzeczy nie mówiąc o tym do nich nawiązywałem, i nasi partnerzy ukraińscy też jak sądzę o tych propozycjach wiedzieli. No, one wtedy nie zostały przyjęte ani przez Zachód, ani skoniną przez naszych partnerów ukraińskich. No, i według mnie szkoda, no ale już mogę więcej powiedzieć. I ostatnie pytanie: był TVN, Republika. Dajmy szansę, jest Polsat, to KFM widzę, ale telefon już był. Możemy dać szansę. Polska od chce? Polski wczoraj po, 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 po Monachium. Jak panowie oceniacie? Pan prezes i pan, pan minister, bardzo proszę. Jaka o, o, Europa po Paryżu wczoraj? I deklaracja: Szolca, Wielkiej Brytanii, Szwecji. Wspólne pytanie: kilku redakcji. Bardzo proszę, panie premierze. Może pan... Bardzo ładne zdjęcie rzeczywiście, chociaż i na tym zdjęciu Donald Tusk schowany, ale miejmy świadomość tego, że jedynie Stany Zjednoczone mają odpowiedni potencjał do tego, żeby odstraszyć agresora, żeby zatrzymać rozwój czy rozbudowę imperium przez Putina. Więc w związku z tym Unia Europejska, te przedsięwzięcia unijne to są deklaracje, które słyszymy już od trzech lat. Bardzo charakterystyczne było to, jak Niemcy zareagowali wtedy, kiedy Rosjanie na Ukrainę napadli. Przypomnę, że wysłali 5 tysięcy hełmów. Ukraina zapewne uległaby Rosji, gdyby nie Polska i gdyby nie Stany Zjednoczone. Unia Europejska nie dysponuje potencjałem takim, który byłby w stanie przeciwstawić się zagrożeniom rosyjskim. Szanowni Państwo, z uwagi na ograniczony czas musimy kończyć. Czy czujecie Państwo, że Karolamrus może nie wejść w ogóle do drugiej tury, sądzę po najnowszym sądarzu coraz bliżej Sławowym Nierwencem być może odbiera elektorat Prawo i Sprawiedliwości. Bardzo nieduża różnica. I partyjna i tam w sądarzu prezydenckim. Proszę Państwa. Kampanie wyborcze mają różne koleje losu, ale w tym wypadku, no, przede wszystkim, powinna niepokoić się trzecia droga, no, bo to oni tracą. A jeżeli chodzi o nas, to my się w tej chwili nie obawiamy. Mamy swoje plany, mamy swój plan kampanii. No, to, co nas ogranicza, to rzeczywiście niewielkie możliwości finansowe, jakie w tej chwili mamy, i dlatego. Prosimy w trakcie tej konferencji o wsparcie. Nigdy żeśmy w ciągu wielu dziesięcioleci dziejów naszej formacji, zarówno tej pierwszej, jak i tej drugiej, ale to w gruncie rzeczy była przecież tylko zmiana nazwy. Ehm, nigdy żeśmy tego nie robili, no ale teraz musimy, bo to jest kwestia nie tylko przyszłości partii, to jest jakby sprawa w tej linii pierwszej rzędu, to jest kwestia przyszłości Polski. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy. Naprawdę mamy ograniczony czas. Proszę Państwa, nie obawiamy się tego, że nie wejdzie do drugiej tury, natomiast wiemy, że gdybyśmy mieli większe środki, to w tej chwili sytuacja, także ta sondażowa, przy całym dystansie do tych sondaży, no bo my pamiętamy na przykład taki sondaż z drugiej tury wyborów, z roku 2005, kiedy mój świętej pamięci brat przegrywał bardzo niedługo przed głosowaniem o 24 punkty, 38 do 62, z Donaldem Tuskiem. Wygrał o 8, czyli był, on, był 32%. To jest najlepszy komentarz o tych sondaży. Szanowni Państwo, naprawdę musimy kończyć z uwagi na kalendarz pana premiera. Zawsze odpowiadamy do bólu ale ja, na wszystkie pytania. ja Nie słyszę w ogóle, co ja Państwo spotkania paryskiego. Proszę Państwa, spotykać to się można, ale najpierw trzeba było przynajmniej przez ostatnie 25-30 lat nie żyć w jakiejś malignie. No, trzeba było mieć po prostu olej w głowie, a nie coś innego. Zbroić się, wiedzieć, że Rosja w gruncie rzeczy nie zrezygnowała i nie zrezygnuje ze swoich ambicji. Po prostu ci ludzie ze względów, których nie potrafię wyjaśnić, no, postępowali tak, jak postępują te elity, całkowicie się nie sprawdziły, ich spotkania nie mają dzisiaj żadnego praktycznego znaczenia.